Czasy przed pierwszą wojną światową. Wczesnym rankiem czasu lokalnego osiemset kilometrów od jeziora Bajkał trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset ósmego roku nad rzeką Podkamienna Tunguzka na niezamieszkałych bagnistych terenach tajgi, ciężko dostępnej dla człowieka części Syberii, miała miejsce jedna z najbardziej niesamowitych eksplozji na Ziemi. I to jasne, meteoryty uderzające na Ziemię są dosyć powszechne, o tyle eksplozje słyszalne w promieniu tysiąca kilometrów od epicentrum i powalające drzewa w promieniu czterdziestu kilometrów są już niesamowite. Z nocy trzydziestego czerwca na pierwszego lipca w wyniku odbijania światła przez pył za czasu przesilenia letniego niemal w całej Europie zostało zaobserwowane zjawisko białej nocy. Innymi słowy, rzuconego przez eksplozję nad Podkamienną Tunguską w górnych warstwach atmosfery spowodował białą noc. Możliwe, że spowodowane zostało to przez meteoryt, ale niewykluczone, że to przez inne zjawisko. Stacje sejsmograficzne na całym świecie odnotowały potężne uderzenie, lecz zostało uznane jako lokalne trzęsienie ziemi, typowe jak na sejsmografię zjawiska, choć nietypowe, że odczuwalne niemal na całej Ziemi. Również rzekomo rosyjskie magnometry w rejonach Syberii wykazywały drugi biegun północny. Burza magnetyczna trwała w najlepsze przez najbliższe cztery godziny. Zdarzenie to było opisywane w gazetach Irkucka i główne wnioski były podawane jako hipoteza uderzenia meteorytu, choć zabawne, że wydarzenie to nie było omawiane przez nikogo na świecie, bo nikt o nim nie wiedział. Zabawniejszy jest jeszcze bardziej fakt, że zjawisko białych nocy, jak i prawdziwego, przedziwnego uderzenia, odczyt sejsmografów, to dopiero połączono razem dopiero dwadzieścia lat po tym wydarzeniu, by zdać sobie sprawę, że te wszystkie wydarzenia tyczyły się konkretnie jednego – katastrofy tunguskiej. Wraz z zainteresowaniem gazet doszli też świadkowie naocznego zjawiska, rzecz jasna w sporej mierze ci fałszywi, którzy liczyli na uznanie, sławę, atencję bądź padli ofiarą paranoi możliwości doświadczenia takiego zjawiska niedaleko swoich miejscowych terenów. Wszystkie te zeznania podziałały jako katalizator dla współczesnego estońskiego, a ówcześnie rosyjskiego mineraloga Leonida Kulika. Jako entuzjasta meteorytów zorganizował on wyprawę, chcąc wyjaśnić hipotetyczny upadek meteorytu w centrum tajgi. Wyprawa ta z kolei przykuła zainteresowanie innych rosyjskich uczonych, którzy zaczęli badać ową sprawę na własność niczym dziennikarze. Wydarzenia katastrofy tunguskiej zostały potwierdzone przez odizolowane ludy żyjące na terenach tunguskiej Syberii, Ewenków. Można ich na pewien sposób uznać za syberyjskich Indian. Wedle artykułu J M Susłowa, który zbierał relacje w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, a jakie rok później ukazują się w artykule, Ewenkowie uważają, że eksplozja tyczyła się meteorytów, które rzekomo spadły w rejonie rzeki Czamby, która łączy się z Podkamienną Tunguskiej. Susłow stworzył przypuszczalną mapę katastrofy tunguskiej, jak i możliwość upadku meteorytu. Kulik zaczął ekspedycję na początku lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, aż w maju nie dostał się do przypuszczalnego epicentrum katastrofy. Jednakże krater, jak i meteorytu było brak. Co może wydawać się przykre, bo w przeciągu osiemnastu lat od wydarzenia na bagnisto-lesistym terenie Tunguski meteoryt mógł w jakimś stopniu zostać wchłoniętym przez bagna. Tym bardziej, że wydarzenie miało miejsce w lecie, gdzie torfowiska potrafią się uaktywniać. Drzewa dookoła były powalone, wyrwane z korzeniami. W samym centrum od powalonych drzew, uznane jako epicentrum wybuchu, drzewa stały o dziwo pionowo, lecz martwe, pozbawione gałęzi i odarte z kory oraz opalone. Odnaleziono za to w kilku miejscach katastrofy również oczka wodne od dziesięciu do pięćdziesięciu metrów średnicy. Możliwe, że te oczka były pozostałością po rozpuszczonym meteorycie w atmosferze, którego odłamki wbiły się w ziemię, a przez deszcz kratery zostały zalane wodą. Brak żywności i sprzętu na dalszą ekspedycję sprawił, że akcja z możliwością odpompowania wody była niemożliwa. W kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku Kulik ruszył na drugą wyprawę, która trwała do jesieni tego roku. Pod koniec listopada londyńskie Times dostrzegł wreszcie jako jeden z pierwszych większych publicystów europejskich o katastrofie tunguskiej. New York Times z drugiego grudnia doniósł, jak się dowiadujemy, rosyjski geolog profesor Leonid Kulik powraca obecnie do Leningradu z głębi północno-wschodniej Syberii, gdzie odnalazła go dwa miesiące temu ekspedycja ratunkowa, choć przypuszczano, że już nie żyje. Niespełna rok później z kolejną grupą entuzjastów i również innych naukowców Kulik wyruszył na trzecią ekspedycję, licząc na to, że jakiekolwiek kratery dadzą znak i poszlakę na odnalezienie meteorytu. Podobnie jak druga wyprawa, bezskutecznie. Pomimo odpompowania wody, wiercenia i przeszukiwania terenów nie znaleziono nic, co mogłoby być powiązane z meteorytem. Inwestorzy, jacy pokładali pieniądze w ekspedycję, również stracili zapał, co przekreśliło na sporą ilość lat dalsze prace. Tym bardziej, że Kulik, który skupiał się na badaniu minerałów, niedługo po wybuchu wojny zgłosił się na ochotnika, dostał się do niewoli hitlerowskiej i osadzony w obozie jenieckim zmarł na tyfus w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w wieku pięćdziesięciu ośmiu lat. Powojenne badania niezależnych i bardziej zależnych instytucji od lat sześćdziesiątych doprowadzały do hipotez, że sprawcami katastrofy były odłamki komety, asteroida lub meteoroid. Brano także pod uwagę, że oddzielny kawałek plazmy, czyli plazmoid, przedostał się do atmosfery ziemskiej i eksplodował. W każdym bądź razie brano pod uwagę U F O, ale nie jako statek kosmiczny, lecz mówię tu o statku niezidentyfikowanego obiektu, zatem całkiem szeroki zakres ciał niebieskich.
Rzekomo meteor z Tunguskiej miał mieć sześćdziesiąt pięć metrów średnicy, a ten w Czelabińsku zaś dwadzieścia. W głównej mierze przyczyną równie dobrze mógłby być wulkan, co wydaje się prawdopodobne na tak niezbadanym terenie jak Syberia, zwłaszcza że wczesne mapy Syberii również nie są w pewnych miejscach pełne i kto wie, ile jeszcze jezior czy ewentualnie gejzerów tam się znajdzie. Choć jednak najbardziej prawdopodobnym wydaje się być tutaj potężne wyładowanie elektrostatyczne albo plazmowe, po którym nie byłoby żadnego śladu poza pyłem odpadowym, spaloną i powaloną roślinnością. Co interesujące, w dwa tysiące siódmym roku dwoje naukowców z Uniwersytetu Bolońskiego uznało, że jezioro Czeko, poznane w latach sześćdziesiątych o szerokości trzystu i długości pięćset metrów, głębokości maksymalnej pięćdziesiąt metrów, mm, dane naukowców pokrywają się z kierunkiem załamania drzew. Jezioro znajduje się osiem kilometrów na północ od wyznaczonego epicentrum katastrofy tunguskiej. Możliwości wykluczenia, że jezioro to jest ważne w tej sprawie, jest tyle samo, co możliwości jego niewykluczenia. Jezioro istniało wcześniej przed katastrofą. Odkryto je po wydarzeniu, ale jest w tym dużo argumentów, że możliwe, że jeżeli jakiś fragment hipotetycznego meteorytu spadł, to właśnie tam. Jak przypadek meteorytu czelabińskiego z dwa tysiące trzynastego roku pokazuje, zdarzenia takich eksplozji i upadków mają miejsce średnio raz na sto lat. Przypadek meteorytu czelabińskiego rzuca tutaj spore światło dzienne, bo dzięki temu faktycznie hipoteza o meteorycie wydaje się być doprawdy bardziej wiarygodna. Tunguski mógł mieć do pięćdziesięciu megaton, niemal tyle, ile się przypuszcza, że miała car bomba. Czelabiński oscylował przy trzydziestu megatonach. Bomba spuszczona na Hiroshimę miała piętnaście megaton. Są to jednak dane szacunkowe, zatem nie w pełni dokładne, więc proszę mieć to na uwadze. Co pewne, a co niepewne, trzeba powiedzieć wprost. Gdyby eksplozja, jaka miała miejsce w Tunguskiej, wydarzyłaby się w Moskwie, Warszawie czy gdziekolwiek, miasto i okolice zostałyby zrównane z ziemią. Światło daje również fakt, że za możliwą katastrofą mógł w pewien sposób stać Nikola Tesla, po którego osobie zarówno mity, fikcje i tajemnice potrafią chodzić. Nie zmienia to faktu, że miał zarówno laboratorium, ambicje dania darmowego prądu na Ziemi, jak i projekt, który skupiał się na przenoszeniu ładunku elektrostatycznego w dowolne miejsce na Ziemi. Takowe doniesienia pokrywają się z jego notatkami w dzienniku, jak i fakt, że myślał o tym intensywnie wiosną i latem tysiąc dziewięćset ósmego roku, gdzie rozpatrywał również wysyłanie takowej energii gdzieś na biegun północny lub w inny niezaludniony teren typu Syberia. Co się pokrywa fakt, że jego laboratorium, jak i miejsce katastrofy zdaje się leżeć na tym samym południku geograficznym. Oficjalnie Tesla wycofał się z projektu, choć niespełna później pojawia się eksplozja, a kilka dni później Tesla notuje o domniemanych szkodach, jakie mógł wyrządzić promień.
Z czasem wycofuje się od projektu, czując, że tego typu projekt byłby gigantycznym zagrożeniem dla życia niczym bomba atomowa. Są przypuszczenia, że byłby zdolny wytworzyć jeden terawat energii. Cokolwiek jednak o tym myśleć, czy to przypadek, że eksplozja miała miejsce w czasie, gdy Tesla pracował, czy też nie? Ciężko dociec do jednoznacznych źródeł informacji. Być może to wszystko to czysty przypadek, choć artykuły wykazują, że Nikola Tesla dawał znaki, że nad czymś pracuje. Możliwe, że dał się ponieść fantazji, biorąc pod uwagę, że z wiekiem jego ego nabierało sporego cynicznego pędu, ale nie da się wykluczyć, że możliwość do transferowania kuli elektrostatycznej miał. Choć to spory cud, że podczas takowej pracy przy prądzie się nie spalił. Zatem jakiekolwiek jest rozwiązanie przyczyny katastrofy tunguskiej i jeśli jakieś jest, osobiście oscyluje między ekstremalnie silnym wyładowaniem elektrostatycznym a jakimś magicznym projektem Nikoli Tesli. Choć to wszystko leży i tak w sferze domysłów. Daj znać swoją hipotezę w komentarzu. Temat ten był na tyle wyczerpujący, że musiałem na niego strasznie dużo czasu poświęcić. Jak zwykle odsyłam Was na bloga, gdzie znajduje się anglojęzyczna wersja tekstu, jaki pisałem do tej sprawy i podziękować za oglądanie. Do usłyszenia.